No siemaneczko, witam Cię już w 100. odcinku podcastu Trenera Personalnego, gdzie rozmawiamy sobie na tematy związane z poprawą naszej sylwetki. A dzisiaj zrobiłem dla Was taką pigułkę, w której przedstawię Wam takie najbardziej podstawowe i najważniejsze informacje odnośnie treningu, jak i diety, które musisz wiedzieć w 2025 roku. Zaczynając od treningu, bardzo często ludzie pytają się mnie, coś związanego z systemami treningowymi, czy full body, czy góra-dół, czy push-pull legs i tak dalej. I sam system treningowy nie ma aż tak dużego znaczenia, bo tutaj jest ważny rozkład, jak i częstotliwość trenowania danej partii mięśniowej. I pod to z reguły się ustala właśnie ten system treningowy. Dla przykładu, jak masz możliwość trenowania 3 dni w tygodniu i spokojnie może to być, załóżmy poniedziałek, środa, piątek, no to na przykład system full body workout, czyli system, gdzie trenujesz każdą partię ciała, będzie spoko. Natomiast kiedy dalej możesz trenować 3 razy w tygodniu, ale tylko piątek, sobota, niedziela, bo jesteś na przykład kierowcą ciężarówki i w tygodniu jesteś w trasie, no to full body workout wtedy niekoniecznie będzie dobrym wyborem, bo potrzebujesz tego czasu na regenerację. Full body workout polega na tym, że trenujesz każdą partię na każdym treningu, więc jakbyś trenował 3 dni pod rząd, no to ciężko, żeby te partie się zregenerowały, więc wtedy na przykład push-pull legs byłby ok wyborem, na przykład góra, dół, góra, czyli w piątek jest góra ciała, sobota jest dół ciała, więc góra odpoczywa i w niedzielę jest znowu góra ciała. I to był bardziej priorytet na to górne części. Jak jesteś kobietą, możesz to odwrócić, czyli dół, góra, dół. Więc tutaj mówiąc o systemach treningowych, jednocześnie powiem Ci o częstotliwości, więc fajnie, gdybyś trenował partię od 2 do maksymalnie 4 razy w tygodniu. Jeśli chcesz, żeby dana partia była priorytetem, no to im częściej ją będziesz trenować, tym lepiej, czyli na przykład te 3-4 razy w tygodniu. Jeśli coś jest mniejszym priorytetem, no to te 2 będzie spoko. I pod to dobierasz system treningowy, jak i właśnie pod te swoje możliwości wykonywania treningu. Druga rzecz odnośnie treningu to jest to, że każda seria musi być ciężka z jednym lub z dwoma powtórzeniami w zapasie. Oczywiście jest przestrzeń na to, żeby robić do upadku, czyli do tej odciny, gdzie nie jesteś w stanie wykonać już powtórzenia, jak i czasami nawet jeszcze z większym zapasem. No ale tutaj wchodzi aspekt taki indywidualny, no i ciężko, żebym teraz bez kontekstu jakoś obszernie o tym opowiadał. Więc chcę, żebyś zapamiętał, że każda seria musi być ciężka. Ludzie bardzo często się pytają, czy ten upadek na przykład lub ta praca blisko tej granicy ma być tylko w ostatniej serii. Nie. W każdej serii. Czyli jak masz 3 serie wyciskania, to każda z tych 3 serii musi być właśnie ciężka, a nie tylko ta ostatnia. Co do przerw między seriami, muszą one być odpowiednio długie. W dużym skrócie, twoje mięśnie muszą być na tyle wypoczęte, żeby efektywnie, no i po części też efektownie, wykonać odpowiednio ciężką serię. Jeśli ty będziesz robić za krótką przerwę, no to twoje mięśnie nie będą potrafiły doświadczyć odebrać, może bym tak powiedział, tego bodźca. Dlatego te 2-3 minuty to jest raczej takie minimum, maksymalnie do 5 minut, w zależności właśnie od złożoności ćwiczenia, jak i ciężkości jego wykonania. Jeszcze bardziej upraszczając, ciężkie wielostawy typu właśnie martwe ciągi, podciągania, wyciskania jakieś ciężkie od 3 do 5 minut, coś łatwiejszego na maszynie, czy jakieś może izolacje na biceps, triceps od 2 do 3 minut. A jak robisz ćwiczenia unilateralne, czyli takie, gdzie robisz najpierw jedną kończynę, potem drugą, to dodaj sobie jeszcze od 30 do 60 sekund przerwy między kończynami. Ile serii robić w takim razie? To też jest aspekt indywidualny, w zależności od Twoich możliwości regeneracyjnych, wieku itd., itd. Upraszczając to dla Ciebie, od 3 do 6 serii na partię mięśniową na trening. Tutaj mówię o tych większych partiach, takich jak klatka, naramienne, plecy, czworogłowe uda, dupa. Więc jeśli na przykład trenujesz klatkę 3 razy w tygodniu i ustalisz sobie, że tam będzie 5 serii, no to łącznie masz 15 serii w tygodniu. No ale jeśli możesz trenować tylko 2 razy, no to będzie coś w okolicach 10 serii w tygodniu. A jak trenujesz partię tylko raz, no to może być to 6 serii. No i też trzeba uwzględnić to, że jak jesteś osobą początkującą, nowicjuszem, to potrzebujesz mniej tych serii, ale też jakościowych tych serii, więc też musisz zwrócić uwagę na to, no żeby odpowiednio ciężko trenować. W jakim zakresie trenować? No tutaj ten zakres jest dosyć spory, w którym możesz się bawić. Patrząc na taką praktykę i efektywność wykonywania tych powtórzeń, to raczej do 15 się robi, bo później to się zaczyna robić taka troszeczkę walka z wytrzymaniem w robieniu. Co mam na myśli? Łatwiej jest wykonać ciężką serię blisko swojej granicy w zakresie tam 6-8 powtórzeń niż 30 czy 40, bo wcześniej zacznie cię wszystko palić, boleć, jeszcze zaczniesz się nudzić w trakcie tej serii. Jest większa szansa na to, że odpuścisz tą serię, nie dlatego, że rzeczywiście ten mięsień dostaje bodźca i jest mu ciężko, tylko po prostu ty psychicznie już nie wytrzymujesz. Ze względu na te zakwasy, które się pojawiają w trakcie ćwiczenia, więc osobiście trenowałbym najczęściej w zakresie od 5 do 15 powtórzeń, ale jest również przestrzeń na zakresy te 3-4 powtórzenia. Pamiętaj, że z kodem podcast10 masz 10% taniej na wszystkie moje produkty cyfrowe. Link do sklepu znajdziesz w opisie tego podcastu. No siemaneczko, mała przerwa w podcaście. Jeśli podoba Ci się mój podcast i lubisz go słuchać, to nie zapomnij, czy to na YouTubie dać lajka w górę. Jeśli słuchasz mnie na Spotify'u, no to ocenić mój podcast jako 5 gwiazdek, bo po prostu takie czynności powodują, że ten podcast idzie w górę. Ja już nie przerywam, więc wracamy do odcinka. Dobra, omówiliśmy sobie takie najbardziej kluczowe rzeczy, jeżeli chodzi o trening. No to teraz przejdźmy do naszego żarełka. Jeśli chcesz zbudować masę mięśniową, musisz jeść więcej, znaczy musisz, nie musisz, ale jest to najlepsze środowisko do tego, żeby te mięśnie zbudować, czyli musisz mieć nadwyżkę, czyli jeść więcej kalorii niż potrzebuje Twój organizm, wtedy właśnie będzie to środowisko najlepsze. No i zatem ile tych kalorii jeść? I tutaj można tą wartość przedstawić w procentowo lub w konkretnej wartości, czyli nadwyżka rzędu od 10 do 20% lub 300-400 kalorii nadwyżki. Nadwyżki, czyli takiej ilości kalorii, która jest nad Twoim zapotrzebowaniem. Czyli jest Twoje zapotrzebowanie, czyli tyle kalorii, ile musisz jeść, żeby utrzymać masę ciała, no to od tego jesz 200-300 kalorii więcej lub 10-20%. Podobnie jest z odchudzaniem, czyli jeśli chcesz schudnąć, no to musisz w drugą stronę jeść, czyli wejść w tak zwany deficyt, czyli jeść mniej niż Twoje zapotrzebowanie. Tutaj te wartości mogą być troszeczkę większe, od 300 do 500 kalorii. A jeśli nie wiesz w ogóle, jak obliczyć to zapotrzebowanie, to w opisie tego podcastu znajdziesz kurs, który jest oczywiście darmowy, Pozbądź się brzucha bez wyrzeczeń. Oczywiście on bardziej dotyczy odchudzania, ale znajdziesz w nim właśnie filmik odnośnie tego, jak te zapotrzebowanie obliczyć. A warto taką informację moim zdaniem znać. Ile zatem posiłków powinniśmy jeść? Tutaj raczej od 3 do 5. I kiedy jaką wybrać? Jeśli jesteśmy w takiej skrajnej redukcji już w końcówce i naprawdę ten głód nam bardzo dokucza, to lepszym wyborem będzie jeść mniej posiłków, ale bardziej objętościowych, bo po prostu wtedy bardziej jakby się najemy, bo jak będziemy jedli 5 posiłków, które będą zdecydowanie mniejsze, to nie odczujemy takiej sytości. A jak zjemy 3 już większe, no to wtedy w trakcie, lub w sumie w trakcie, po posiłku będziemy czuli się bardziej pełni. Więc im mniej tych kalorii masz, tym raczej te 3 posiłki, a idąc w drugą stronę, czyli jak jesteś już na masie i nie możesz już patrzeć na jedzenie, to fajniej będzie zrobić sobie 5 posiłków, które będą mniejsze, bo łatwiej Ci będzie je zjeść. No bo wyobraź sobie, jak masz 4000 kalorii do zjedzenia w 3 posiłkach, no to każdy by musiał mieć tam około 1300 kalorii. Więc łatwiej będzie to sobie rozbić na jeszcze mniejsze posiłki. Ile białka powinieneś jeść? No i tutaj podam Ci wartości, że od 1,6 do 2,4 grama na każdy kilogram masy ciała. Ułatwiając Ci życie, niech to będzie złoty środek, czyli 2 gramy białka na każdy kilogram masy ciała, czyli bierzesz swoją wagę razy 2, tyle jesz. A jeśli jesteś osobą otyłą, no to tutaj na przykład jeśli mamy osobę, która waży 150 kg i pomnożymy to razy 2, no to wyjdzie jakaś duża liczba. I tutaj ta wartość 2 gramy na każdy kilogram masy ciała, no tyczy się bardziej gdzieś tam tej beztłuszczowej masy ciała, ale już nie utrudniajmy sobie tego. Fajnym innym tipem jest to, że mnożysz swój wzrost razy 1 i tyle jesz białka, czyli jeśli masz 1,80 m, no to jesz 180 gramów białka. To jest bardziej taki tip dla osób, które właśnie są mocno otyłe. Jeśli nie jesteś osobą otyłą, no to 2 razy twoja waga i ta wartość będzie spoko. I tutaj też powinniśmy zadbać o odpowiednią ilość białka w posiłku. Upraszczając to, niech to będzie minimum te 20, 25, 30 gramów białka w posiłku. Jeśli chcesz być naprawdę perfekcjonistą, do czego nie zachęcam, ale żebyś miał taką informację, to pomnóż 0,4 grama białka razy twoja masa ciała i to będzie wartość, która będzie dla Ciebie najlepsza, jeżeli chodzi o jeden posiłek. Ile tłuszczu w takim razie jeść? Tutaj raczej są widełki od 0,7 Do 1,5 grama tłuszczów na każdy kilogram masy ciała i te 0,7 to jest taka wartość, poniżej której raczej nie powinniśmy schodzić. Jeżeli chodzi o węglowodany, no to jest to cała reszta kalorii, jaka nam została. Jeśli chcesz potrafić sobie właśnie takie makro ustalić, to odsyłam Cię dalej do tego darmowego kursu Pozbądź się brzucha bez wyrzeczeń, bo ja tam właśnie mówię, jak sobie również takie całe makroskładniki dla siebie indywidualnie ustalić. I to była taka pigułka najważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o trening, jak i o dietę. Jeśli chcesz wiedzieć więcej odnośnie tych poszczególnych informacji, no to zapraszam Cię na mój profil. Jeśli słuchasz mnie na Spotify, to tam masz 100 pozostałych innych odcinków, gdzie właśnie bardziej się rozwijałem na te poszczególne tematy właśnie, jak to jest z tymi powtórzeniami, seriami, jak trenować każdą partię oddzielnie, czy to właśnie o redukcji, czy to o masie, więc po więcej po prostu informacji zapraszam Cię na mój profil. Oczywiście jak oglądasz mnie na YouTubie, no to tutaj też znajdziesz te informacje. A tymczasem ja Ci bardzo dziękuję za odsłuchanie tego odcinka podcastu i do usłyszenia w następną niedzielę o godzinie 10. Do usłyszenia, trzymaj się, cześć.